Cześć! Tym razem fotografia krajobrazowa, będę fotografował zachód słońca nad rzeką, czyli zdjęcia z długą ekspozycją. Zaczynamy! Praktycznie zawsze wszystkie vlogi nagrywam obiektywem 10-18, przeważnie również na 10 mm. Jednak tym razem ten obiektyw będzie mi potrzebny do fotografowania krajobrazu, który widzicie za mną. Dlatego przesiadam się właśnie w tym momencie na 7,5 mm fisheye. Okay, myślę, że pole widzenia obiektywu zmieniło się dosyć mocno. Obiektyw, którego używam teraz, jest to Seven Artisans 7,5 mm fisheye, tak jak powiedziałem. Przesłonę mam ustawioną na mniej więcej 5,6, ostrość manualna na jakieś 1,20 m, 1,30 m. Rzeczywiście w takiej odległości jestem od obiektywu, ale myślę, że przy tak szerokim kącie mimo wszystko wszystko powinno być ostre, także powinno wyjść fajnie. Często tutaj jest dużo niższy poziom wody i fajnie można na pierwszym planie pokazać kamienie. Miałem to w planie również dzisiaj. Niestety poziom wody jest wyższy niż się spodziewałem, dlatego zaraz założę filtr polaryzacyjny i mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się zniwelować odbicia na powierzchni wody i dzięki temu pokazać właśnie to, na czym mi zależy, czyli te fajne kamienie na pierwszym planie. Wstawiłem sobie statyw tutaj, praktycznie większość statywu znajduje się w wodzie, ja też w sumie. Aparat będzie pionowo lub horyzontalnie, zależy jak kto woli. Ze względu na to, że nie mam zbyt wiele czasu do zachodu słońca, także tych perspektyw też nie będzie dużo. Zrobię kilka po prostu zdjęć próbnych, no i potem to właśnie jedno najlepsze. Na początek ustawienia bardzo proste. Timer na 2 sekundy, ze względu na to, że zdjęcie będzie później robione z długą ekspozycją, także nie chcę, żeby zostało poruszone. F8, 1/30 sekundy, ISO 100. Pierwsze zdjęcie bez żadnych filtrów. Robię zdjęcia na 10 mm, także bardzo szeroko. Możliwe, że później tą ogniskową nieco zmienię. Muszę to jeszcze przemyśleć. Dobra, wyciągam filtry, bo już widzę, że przydałby mi się filtr polaryzacyjny. Mam nadzieję, że tak jak wspominałem, dzięki użyciu filtra polaryzacyjnego uda mi się pokazać fajne, fajne kamienie na pierwszym planie, dlatego że myślę, że to dużo wniesie do tego zdjęcia, które mam tutaj zaplanowane. Ważną rzeczą przy robieniu zdjęć z filtrami i na długiej ekspozycji jest to, żeby starać się utrzymywać wszystko maksymalnie czyste, dlatego że te wszystkie drobinki kurzu, które są na filtrach lub obiektywie, potem często tworzą takie niefajne punkty, które trzeba po prostu usuwać w postprodukcji. A moim zdaniem fajniej jest spędzić więcej czasu w naturze robiąc zdjęcia, niż przy komputerze je obrabiając czy poprawiając, tak jak w tym przypadku. Tutaj mam już założony filtr polaryzacyjny. Sprawdzę ponownie ustawienia aparatu, dlatego że możliwe, że już się troszeczkę ściemniło. Już mam nowy pomysł na to zdjęcie. Na początku wspominałem, że przy użyciu filtra polaryzacyjnego Chciałbym uwydatnić te kamienie na pierwszym planie, które są normalnie niewidoczne, ale po założeniu filtra, kiedy nim trochę pokręciłem, okazuje się, że jednak pójdę w zupełnie innym kierunku. Czyli przy użyciu filtra, zamiast zniwelować odbicia, postaram się je jak najbardziej wzmocnić, dlatego że mam tutaj fajne, fajne chmury, które dzięki temu, że użyję filtra polaryzacyjnego, będą też mocno widoczne na pierwszym planie. Będziemy mieli takie fajne odbicie. Dodatkowo przy dłuższym czasie ekspozycji wszystko będzie wygładzone, także myślę, że będzie wyglądało naprawdę super. Dodatkowo ten efekt również wzmocni to, że używam mocno szerokokątnego obiektywu, czyli właśnie 10 mm w tym przypadku. Już pokazuję Wam, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Teraz, żeby pójść ze wszystkim właśnie bardziej w tym kierunku, który mnie interesuje, czyli zdjęcie z długą ekspozycją, zakładam holder i myślę, że na razie filtr pełny z 6 stopami w zupełności wystarczy. Możliwe, że później w trakcie zdecyduję się jeszcze na dołożenie jednego filtra do delikatnego przyciemnienia nieba, ale na tym etapie w sumie jeszcze nie jestem pewien. Udało mi się znaleźć filtr 10 stopów, montuję go na aparat i za chwilę wydłużę czas ekspozycji. Myślę, że dzięki temu już teraz uda mi się uzyskać ten efekt, na którym mi zależy, a potem po prostu poczekam na zachód słońca dosłownie kilkanaście minut, żeby móc wykorzystać najlepsze światło, jakie będzie dzisiaj dostępne. Ok, czas naświetlania zmienił się na 5 sekund. Cały czas ISO 100, f10. Nieco domknąłem, żeby mieć pewność, że wszystko będzie ostre. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy 6 sekund na razie, czyli spoko. Ok, zaczyna to wychodzić fajnie, ale już widzę, że pewne elementy są nieco jaśniejsze, inne ciemniejsze na zdjęciu, dlatego że spojrzę, czy wy to widzicie. Myślę, że nie. Dobra, także miejsce, które fotografuję, tam jest taki zamek, podejrzewam, że przy tak szerokim kącie będzie Wam go bardzo trudno zobaczyć, ale nad nim jest ta chmura i to jest dosyć ciemne pole, które będzie nieco niedoświetlone. I potem zaczyna się jasne niebo, dlatego żeby przyciemnić tą część nieba, założę teraz filtr poływkowy, dzięki któremu właśnie te trzy stopy będą właśnie zdjęte z nieba. Teraz po dołożeniu tego dodatkowego filtra aparat pokazuje mi czas optymalnego doświetlenia na 25 sekund, dlatego że tak praktycznie jak zawsze używam trybu A, czyli preselekcja przesłony. Ustawiam przesłonę jaką chcę, aparat sam sugeruje czas. Ja to oczywiście kontroluję, ale przeważnie mu ufam i wychodzi to fajnie, także tryb manualny, który jest uważany za najbardziej profesjonalny, w moim przypadku jest tak naprawdę często przeze mnie omijany albo używany w warunkach, kiedy aparat ma problem z dostosowaniem parametrów, tak żeby wszystko wyglądało fajnie albo tak, jak ja sobie po prostu tego życzę. Dobra, robię zdjęcie.
Tak wygląda dokładnie ta miejscówka. Wiem, że fisheye strasznie, strasznie zagina tę perspektywę, ale musicie mi wybaczyć. Normalny szerokokątny obiektyw jest mi potrzebny do fotografowania. No i mój zestaw, całkiem prosty. Statyw, aparat z L-bracketem, dzięki czemu mogę go fajnie zamontować pionowo. I zestaw filtrów, o którym wspominałem, jeszcze stary holder z Nisi V5 Pro, filtr polaryzacyjny, filtr sześciostopowy na całość, 3 stopy na górę z miękką gradacją. No i tyle. Czekam teraz na fajne światło i tak naprawdę nigdzie się nie ruszam. Jedna perspektywa, statywu nie będę ruszał zupełnie, możliwe, że tylko i wyłącznie nieco pobawię się z ogniskową, dlatego że te chmury się ruszają i może ciekawszy efekt wyjdzie wtedy, kiedy więcej uwagi poświęcę właśnie na ten zamek, który tam widać daleko, daleko na horyzoncie. Już są 3 minuty po zachodzie słońca, na razie fajne kolory się nie pokazują, także może być tak, że najlepsze zdjęcie zrobiłem jakieś 10-15 minut przed zachodem słońca, czasami się tak zdarza. Nie wiem, czy wszyscy, którzy oglądają ten odcinek, śledzili wszystkie moje dotychczasowe odcinki, także chciałbym Wam przypomnieć o jednej rzeczy, o której mówiłem w Japonii, tutaj gdzieś na górze wyświetlę kartę, kiedy fotografowałem górę Fuji. Na jedno miejsce, Chureito Pagoda dokładnie, jeżeli dobrze wymawiam tę nazwę, wracałem chyba 2 albo 3 razy i za każdym razem robiłem inne zdjęcia. Tak samo tutaj jestem trzeci albo czwarty raz i znowu robię inne zdjęcia niż wcześniej. Wcześniej, tak jak planowałem teraz, koncentrowałem się na kamieniach, teraz kamieni nie ma. Czyli skupiłem się na refleksach. Wcześniej też próbowałem mocno jakby tutaj wyolbrzymić ten zamek. Dzisiaj robię zdjęcia bardzo szerokim kątem, czyli zamek będzie bardzo mały. Dlatego moim zdaniem naprawdę warto wracać do tych lokalizacji, gdzie robiliście już zdjęcia, nawet jeżeli są blisko, wydają Wam się nudne, dlatego że w miarę tego, jak robi się więcej zdjęć, przychodzą do głowy nowe pomysły i zawsze można zrobić naprawdę ciekawe zdjęcie, mimo że w danym miejscu było już się kilka razy. Okej, na niebie nie dzieje się zbyt dużo, także trzeba kończyć. Posiedzę jeszcze jakieś 10 minut, zaczekam, może pojawią się jakieś kolory. Jest dopiero 10 minut po zachodzie słońca. W miarę bezchmurne niebo, także jeszcze jest jakaś szansa na fajniejsze światło. Na koniec, jak zawsze, zapraszam Was do komentowania, udostępniania filmu, lajkowania, oczywiście subskrybowania kanału. Ciągle walczę o 500 subskrypcji, jak na razie brakuje tylko 20 osób. I oczywiście widzimy się za tydzień. Cześć!